Tak na samym wstępie chciałbym dodać tylko, że kto chce mnie wspomóc w zbiórce na nowy komputer, bo ten już troszkę nie domaga, to link macie w opisie. Każdy donate, każdą wpłatę oraz kwotę i wiadomość będzie pokazana na początku następnego odcinka. I co, jeżeli ktoś mi chce pomóc, to bardzo dziękuję. Nikogo nie zmuszam i zapraszam na odcinek. Witam wszystkich, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcinek z naszej serii Od Komuny do Fortuny. I dzisiaj do sześćdziesiąteczki zapiłem sobie trójki pługi. Pierwszy test tego ciągnika. I mam nadzieję, że się spisze. Ale z trójkami to na luzie sobie da. Dobra, wsiadamy. Trzeba robić już powoli podorywki, bo chcę zasiać sobie poplon. W tym roku jeszcze obornika nie mamy, więc trzeba będzie poplon zasiać. Też jeszcze na razie, yy, na razie, na razie właśnie nie ma obornika, a nawozu nie chcę sztucznego kupywać. Pod korzeń dopiero kupię później. Więc sobie zrobimy yy, poplon. Mi się nie śpieszy. Myślę, że sobie jakąś ten, jakąś talerzóweczkę kupimy, żeby później ten poplon stalerzować. A jak nie, to też orkę. Chociaż się zobaczy. Zobaczymy, jak z finansami będziemy stali. Dobra. Tutaj trochę będzie lipa orać. Można by było w sumie jakoś tak na środku. Dobra, mniej więcej jest. O. Yy, jeżeli... O, niestety tutaj mam te tekstury źle ustawione. Przepraszam za to bardzo, ale zapomniałem to ogarnąć. No, właśnie. Zapomniałem o tym. Następny odcinek przestawię z orki. W sensie, no, w następnym odcinku pewnie orki nie będzie. Chodziło mi taki odcinek, że jak tam kiedyś będziemy orać, muszę poszukać, gdzie w ustawieniach się to zmienia. Co w ogóle da się zmienić, żeby na niskich były inne, żeby były te, te normalne tekstury. Eee, co, może na samym wstępie hashtag orka damy sobie. Ja przypinam ci serduszko. Też może powiem sobie, jeżeli ktoś chce mnie wspomóc oraz chce, żeby jego wiadomość oraz kwotą, jaką mnie wspomógł, pokazała się na odcinku, to link macie w opisie. I w następnym odcinku Od Komuny do Fortuny wasza wiadomość oraz jeżeli to będzie pytanie, to odpowiedź zostanie yy, wyświetlona oraz odpowiedziana przeze mnie. Tak, możecie zapraszać na swoje kanały, możecie wszystko w sumie, tylko że nie może być wulgaryzmów, taka zasada. Jedyna w sumie. Powoli sobie lecimy. E, sześćdziesiąt daje radę. To sobie troszkę zmniejszę.
I git, idzie to. O, czekajcie, bo zjechałem sobie. O, właśnie, link macie w opisie. Do ni- nikogo nie zmuszam, jeżeli ktoś chce wesprzeć mnie w kanale, żebyśmy sobie na nowego P C to uzbierali. O, to macie link w opisie do strony. Chyba zacznę to reklamować na początku odcinka, bo jeżeli ktoś by chciał, to w sumie już teraz pięć ka widzów jest, więc można by było coś takiego. Patrzcie. Praktycznie bez obrotów jedzie. Z góry. Ja trochę zwolnię, bo jeszcze zaraz coś urwę albo co. Nie wiem w sumie jak w tym polu jest, czy tu kamieni nigdzie nie ma. Ale chyba nie. Dobra. O. No ładnie nam to idzie. Jednak sześćdziesiątka to sześćdziesiątka. Nawet nie jest aż tak krzywo, jakoś strasznie. Ogień. Eee, też nie nagrywałem trzy dni, no bo tam miałem szkołę i tak dalej. No i tak chyba będę miał jeden warunek niestety. Chociaż no w sumie się nie łudzę, bo miałem w piątek, nie, w piątek jest dzisiaj, to miałem w czwartek pisać poprawę, tam kartku, znaczy zaległą kartkówkę, jakbym dostał dwóje, to bym nie miał, to już bym normalnie miał ten poprawione. A poszłem to napisać, no i jobany zamiast dać nam łatwiejszego, no, do tych poprawiających, znaczy ja pierwszy raz pisałem. To było tak mega trudne, że szok. Bekę mieliśmy, bo wyszliśmy z klasy, jednemu wyszło osiem, drugiemu dwadzieścia osiem, trzeciemu osiemnaście, a mi wyszło minus chyba też osiemnaście. Każdemu wyszło inaczej, nie? Trochę śmiechliśmy, ale jednak trochę lipa, bo tak to miał nawet, nawet ocenki. A tak to... Dobra.
Myślę, że sobie zrobimy testa w następną stronę. Eee, zobaczymy, jak będzie cisnął na pełnych obrotach. Dobra, i teraz na razie jeden, tak wiecie. Może nie na pełnych obrotach, tylko po prostu na wyższym biegu. Bo może da radę, zaraz się okaże. O, powolutku, bez pośpiechu. Ale w miarę to idzie szybko. Myślałem, że z trzy odcinki będziemy tu orać, a to odcinek i zaorany taki będzie dłuższy po prostu. Sześćdziesiąteczka idzie. No i myślę, że sobie od razu w to posiejemy zboże. Chociaż jeszcze się okaże. Albo to zagregatujemy. Zobaczę. Szkoda, że bron nie mam, bo tak to bym sobie pobronował i być, wiecie, byłoby git. A tak to trzeba będzie kultywator. Bo na bruzdu tak trochę lipnie siać. O, powolutku, bez pośpiechu. Ale tutaj już, widzicie, trójkami lepiej mi idzie orka niż yy, dwójkami, na, jak było na polskiej wsi. Czekaj, polski rolnik, już mi się powaliły te serie, nie? Eee, też jestem mega zmęczony, trochę, znaczy mega. No troszkę zmęczony jestem. Ale dzisiaj piątek, już muszę coś dla was nagrać, bo to szok, ile odcinków nie było. Dobra. Pełna pyta, że tak, za, że, że tak zażartuję. Ła, ale idzie. No, bieg trzeba zmienić pod górę. Dobra, oramy sobie. Co, co tam się stało? Co, co jest? Aha. Kurwa, skiba została. Naprawdę. No urwało się jak... Mm. Dobra, to się chyba... Ale jak to się urwało? Śruby zostały. Urwało się całe to mocowanie. Z tego co widzę. Eee. No jak ja teraz... Mm. Dobra, trzeba chyba brać na pług. Jak coś. Jechać do domu. Nie ma co orać już. W sumie teoretycznie można by było dwójkami, ale to się trochę mija z celem. Mm, nie będę Orał dwójkami. Bez przesady. Nie będę właśnie orał dwójkami, trzeba brać i uciekać do domu. Jakoś może to się pospawa, a jak nie, to kupię ten zawias cały. Dobra. O, ale to jest ciężkie, Boże. Się zaraz chyba... A już nie, nieważne, nie będę mówił. O, jakoś tutaj na pług za, zacapuję. Może się utrzyma. Dobra. Co, chyba się zwijamy na chatę. Dobra, lecimy sobie. Tylko odpalę silnik. Trzeba w miarę powoli jechać. Na tempomacie sobie zmniejszę. Bo nie chcę, żeby zleciało. Dobra. Teraz już mogę zacapować trochę. Eee, zawsze mnie spotka coś takiego, że albo się coś rozwali, albo ten. Nigdy chyba żadnej pracy nie wykonam tak, żeby się nic nie zepsuło. Hmm. Właśnie o tym mówię, jest jedna maszyna i to z, byle, z oryginalnymi maszynami jeszcze jest gorzej niż z tymi na fototeksturach. dziewiętnaście tych F P S-ów. No sześćdziesiątka się dobrze sprawuje, gorzej z pługiem. Łabasz. Dobra, wsadziłem znowu. Już nie nagrywałem. Teraz tak bardziej na środek, żeby nie spadło. I chyba powoli mogę lecieć na gospę. Nie wiem, trzeba będzie spawać, tylko że teraz najgorsze, że nie ma czasu, bo chcę jak najszybciej ten poplon zasiać. A jednak jak już spawać, no to wiecie, trzeba trochę na tym posiedzieć, tam ustabilizować to i tak dalej. O, nie wiem jak zrobić. Talerzówki nie mam, żeby zatalerzować tamte pole. A dwójkami, no to jakoś mija się dla mnie z celem. Zaraz znowu spadnie. Już naprawdę na minimalnych jechać obrotach.
No to tak, wiecie, dwójko to więcej spalę tej ropy niż zyskam na tym, że zasieję ten poplon, nie? Trojeczkami to jednak szybciej. Widzicie, jak ładnie robota szła. Jakby się nie zepsuło, to byśmy sobie na odcinku dzisiaj zaorali na luzie. Znaczy się zawsze musi coś spie... zepsuć. To tak jest. Jadę chyba tutaj do tego garażu. Od razu sobie przyszykuję te narzędzia. Zobaczę, czy będę go spawał. Może do jakiegoś sąsiada jakieś pługi pożyczę. Może znowu. Ła. Dobra. Wpadło. O. I teraz trochę odsunę. Dobra, w sumie niech stoi. Zmieszczę się. No. I poza odcinkiem, albo może na odcinku zrobię mm, remont tego pługa. Czy remont, no dospawam po prostu to. Zobaczymy, czy nie pożyczę od jakiegoś sąsiada, tak jak mówię. Dobra. Ja się będę z wami żegnał do następnego odcinka. Cześć i pa. Jak chcecie dać donate, link macie w opisie. Pewnie jeszcze na początek wstawię jakąś wstawkę, co i jak z tym będzie. Dobra. Elo. Tak trochę jestem zdenerwowany na to, że to się popsuło. Jeszcze dam hashtag zepsuty. Elo, wina.